Czy jeśli w Twojej organizacji doszło do naruszenia ochrony danych, ale dane wyciekły do tak zwanego zaufanego odbiorcy, to czy musisz takie naruszenie zgłaszać do UODO? Oceniając ryzyka podczas naruszenia poufności, warto rozważyć, czy podmiot, do którego dane trafiły, mieści się w definicji tak zwanego zaufanego odbiorcy. Ale zaraz, kim on w ogóle jest? Zgodnie z najnowszym poradnikiem Urzędu Ochrony Danych Osobowych UODO, zaufany odbiorca to podmiot, który przypadkowo otrzymał dane osobowe, ale dzięki dotychczasowej pozytywnej współpracy z naszą organizacją można uznać go za godnego zaufania. To czym w takim razie jest pozytywna współpraca? Nie istnieje bezpośrednia definicja, ale możemy się domyślać, że jest to taka współpraca, w której poszczególne jej strony są zadowolone, czują się bezpiecznie, a jej warunki są korzystne dla obu podmiotów. Zaufanym odbiorcą mogą być między innymi inny dział w Twojej organizacji, sprawdzony dostawca, z którego usług korzystasz od lat, czy inna spółka z grupy kapitałowej. Zobaczmy to na przykładzie. Mleko się rozlało. Twój kolega z pracy przesłał maila z zestawieniem zawierającym dane osobowe do wieloletniego kontrahenta Twojej firmy zamiast do księgowości. Co w tym przypadku jest istotne i powinno podlegać ocenie? Między innymi po pierwsze, że pozostawałeś, czy Twoja organizacja pozostawała z odbiorcą w stałej relacji, jest to kontrahent, z którym współpracujecie od lat, więc odpowiedź tutaj będzie twierdząca. No i po drugie, ważne będzie też, że znasz istotne szczegóły dotyczące odbiorcy, na przykład wiesz, że ma wdrożone odpowiednie procedury RODO i stosuje wysokie standardy bezpieczeństwa I T. A skąd możesz wiedzieć takie rzeczy? Oczywiście z ankiety bezpieczeństwa, jaką wysłałeś czy wysłałaś swojemu podwykonawcu, któremu powierzasz dane osobowe. No bo zawsze o tym pamiętasz, żeby weryfikować procesorów pod kątem bezpieczeństwa powierzanych im danych.
Prawda?
Jeśli nie, no to zacznij jak najszybciej. Pamiętaj, że uznanie kogoś za zaufanego odbiorcę minimalizuje ryzyka, ale niestety nie jest żadną gwarantowaną polisą ubezpieczeniową automatycznie zerującą wszystkie możliwe zagrożenia. Oznacza to, że uznanie kogoś za zaufanego odbiorcę nie wpływa na kwalifikację zdarzenia. To wciąż naruszenie ochrony danych osobowych. Uznanie kogoś za odbiorcę zaufanego jest tylko jednym z wielu elementów oceny ryzyka naruszenia. Nie powoduje automatycznie, że naruszenie nie generuje ryzyk dla osoby, której dane dotyczą. Może zmniejszyć te ryzyka, a więc i prawdopodobieństwo konieczności zawiadomienia urzędu czy osób poszkodowanych o naruszeniu, ale musisz przeanalizować też pozostałe czynniki, które z kolei te ryzyka mogą zwiększyć, czy mogą sprawić, że te ryzyka w ogóle się pojawią.